Kochani, witajcie serdecznie. Cieszymy się, że jesteście. Dobrze was widzieć. Uwielbimy naszego Boga. Bądźmy razem w tym wszystkim. Panie, dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj pośród nas. Za to, że Ty chcesz przychodzić do nas. Dziękuję Ci, Boże, i witamy Ciebie na tym miejscu. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony, Boże, zbawienia naszego. Niech będzie Tobie chwała, niech będzie Tobie cześć i uwielbienie z głębi naszych serc, Panie, bo jesteś tego godzien, Panie. Dzięki Ci, Królu. Dzięki Ci, Jezu, za to, że jesteś pośród nas, za to, że chcesz przychodzić, Panie, za to, że chcesz podnosić, za to, że chcesz przytulać każdego z nas do swojego serca. Dzięki Ci, Jezu, za to, że chcesz objawiać swoją prawdę, Panie. Dzięki Ci, Jezu. Dzięki Ci, Ojcze. Dzięki Ci, Jezu.
On przyjdzie pośród chwał i każdy wyzna, że to Pan. Kajdany zerwą się, a z wdzięcznych serc popłynie pieśń. Któż jest jak nasz Bóg wszechmocny? Nasz Bóg jest jak lew, potężny lew Judy, jest niepokonany. On sam walczy za nas, wszyscy się pokłonią przed nim. Nasz Bóg jak baranek wydany na śmierć, żeby Jego święta krew zmazała nasz grzech. Wszyscy się pokłonią przed barankiem jak i lwem. Wszyscy się pokłonią przed nim. Torujcie drogę mu, bo już nadchodzi królów król. Całego świata Pan przychodzi, by uwolnić nas. Któż jest jak nasz Bóg wszechmocny? Nasz Bóg jest jak lew, potężny lew Judy, jest niepokonany. On sam walczy za nas. Wszyscy się pokłonią przed Nim. Nasz Bóg jak baranek wydany na śmierć, żeby Jego święta krew zmazała nasz grzech. Wszyscy się pokłonią przed barankiem jak i lwem. Wszyscy się pokłonią przed Nim.
Któż jest jak nasz Bóg? Któż jest jak nasz Bóg? Któż jest jak nasz Bóg? Któż jest?
Któż jest jak nasz Bóg wszechmocny? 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 Nasz Bóg jest jak lew, potężny lew Judy, jest niepokonany. On sam walczy za nas. Wszyscy się pokłonią przed Nim. Nasz Bóg jak baranek wydany na śmierć,
żeby Jego święta krew zmazała nasz grzech. Wszyscy się pokłonią przed barankiem jak i lwem. Wszyscy się pokłonią przed Nim. Nasz Bóg jest jak lew, potężny lew Judy, jest niepokonany, On sam walczył za nas. Wszyscy się pokłonią przed Nim. Nasz Bóg jak baranek wydany na śmierć, żeby Jego święta krew zmazała nasz grzech. Wszyscy się pokłonią przed barankiem jak i lwem. Wszyscy się pokłonią przed Nim.
Dzięki Ci za to, że jesteś Bogiem naszym. Halleluja. Dziękujemy Ci za to, że jesteś Bogiem, za to, że jesteś naszym Królem, za to, że jesteś naszym Bogiem, Panie, za to, że Ty zwyciężasz, Panie, za to, że jesteś zwycięzcą, Panie. Dzięki Ci, Jezu. Dzięki Ci, Jezu. Dzięki Ci, Król.
Kochani, witajcie. Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu z Wami online. Cieszę się, że mogę do Was mówić. Ciągle będę, przyznaję to i będę to mówił, że jest to wielki przywilej. Kochani, ile jeszcze będziesz czekać? 2. To brzmi jak tytuł filmu, ale to nie jest tytuł filmu, tylko to było pytanie do Ciebie tydzień temu. Ile jeszcze będziesz czekać? Wierzę, że było dla Was budujące. Kochani, mam dzisiaj dla Was drugą część. Dlatego pozwólcie też, takie zrobię krótkie przypomnienie. Tydzień temu rozmawialiśmy o tym, dlaczego zwlekamy. I pamiętacie ten fragment z Księgi Jozuego z 18 rozdziału, w którym Izrael zdobył ziemię obiecaną częściowo, a częściowo nie. Tkwił w pewnym miejscu i spowodowało to, że ich przywódca Jozue zapytał któregoś razu, dokąd będziecie zwlekać z tym, by pójść i objąć w posiadanie ziemię. I pamiętacie, mówiłem o tym, że czasami takie zwlekanie jest spowodowane tym, że nie jesteś za bardzo na nie, ale też nie jesteś na tak. Nie być na nie, to nie znaczy być na tak. I wiecie, czasami nie chodzi o to, że ktoś coś źle robi, tylko że nie robi nic. Takie milczenie. I taka postawa, jak pamiętacie, mówiłem, jest też widoczna w stosunku do Boga, w stosunku do Kościoła, w stosunku do ludzi. To jest takie myślenie, nie przeszkadzam, ale swojej ręki nie przyłożę. Nie mam nic przeciwko, ale sam nie pójdę. I mówiłem o tym, że tempo mówi często o naszych motywacjach. Chcę też powiedzieć to, że wiecie, nie jest źle, kiedy w życiu zastanawiasz się. Ale zobacz, kiedy prosisz kobietę o rękę, a ona zastanawia się tydzień, miesiąc, pół roku, rok, dwa, trzy, to sorry, ale raczej nic z tego nie będzie i o czymś to świadczy. Dlaczego? Dlatego, że z Bogiem jest pytanie o to samo. Albo kochasz, albo nie kochasz. I te ciągłe zastanawianie się i właśnie odwlekanie i ciągłe pytania i ciągle wątpliwości to jest też pewna strategia odwlekania. Dlatego, że na coś trzeba się zdecydować. I pamiętacie, przyglądaliśmy się Jozuemu. Jest coś jeszcze ciekawego w księdze Jozuego, coś bardzo ogólnego, co chcę jeszcze powiedzieć, zanim przejdę do tematu. Jozue jest dla nas taką metaforą wizji, jest metaforą po prostu przywództwa. Jozue to decyzja, Jozue to wizja i cała księga Jozuego to jest księga o przywództwie, jest księgą o wielu rzeczach, ale dla mnie głównie o tym. Przywództwo oznacza coś widzieć i wiedzieć, co robić i wiedzieć, jak to robić. I pomyślałem sobie, to bardzo ciekawe, bo wiesz, jest bardzo wiele stołków, stanowisk. Możesz być kierownikiem, dyrektorem, prezesem, politykiem i nadal nie być przywódcą. Możesz być pastorem, naczelnikiem, wodzem plemienia, jakimkolwiek liderem. I możesz prezentować niewiele przywództwa. Wiesz dlaczego? Dlatego, że szczytem przywództwa jest przewodzić samemu sobie, zarządzać sobą. To jest najtrudniejsze. Dlatego, kiedy myślę o spoglądaniu poza horyzont, bo o tym będę dzisiaj mówić, kiedy myślę o powiedzeniu koniec odwlekaniu, myślę o przywództwie. Kiedy mówimy o przywództwie, zwykle myślimy o przewodzeniu innym ludziom. Ja chcę Ci powiedzieć, kiedy myślisz o przywództwie, pomyśl o przewodzeniu samemu sobie, bo to powoduje, że ludzie będą chcieli za Tobą iść. Więc pierwsze nauczanie na ten temat to był taki impuls. Wierzę, że dla wielu z Was taki impuls pod tytułem Koniec czekania. Natomiast drugie będzie o wierze. Dlatego, że musisz coś zobaczyć, żeby za tym pójść. I będziemy czytać następną część tego rozdziału z Księgi Jozuego. To jest 18 rozdział od 4 wersetu. Posłuchajcie.
I wybierzcie sobie po 3 mężów z każdego plemienia, a ja ich wyślę. Niech wyruszą, obejdą ziemię i opiszą ją zgodnie z jej przydziałem dla nich. A potem niech przyjdą do mnie. Podzielcie ją między sobą na 7 części. Juda pozostanie na swoim obszarze na południu, a ród Józefa pozostanie na swoim obszarze na północy. Wy zaś sporządźcie opis ziemi podzielonej na 7 części i przynieście mi go tutaj. A ja rzucę dla was losy tutaj przed Panem, Bogiem naszym. Kiedy Mojżesz wysyłał ludzi, zrobił to wcześniej, kiedy przyszli pod granicę ziemi obiecanej, Mojżesz zrobił to w inny sposób. Mojżesz tak jakby sprawdzał, czy damy radę. Mojżesz mówił tak: kiedy pójdziecie tam i przeszpiegujcie to, zobaczcie, czy oni są silni, czy są słabi. Sprawdźcie, czy są liczni, czy nieliczni. Zobaczcie, jaka jest ziemia, czy jest dobra, czy zła. Zobaczcie, jakie są obozowiska, czy są to namioty, czy warownie może. Jeszcze sprawdźcie, jaka jest gleba. Taka dobra gleba, czy może jakaś glina, że tam nie będzie nic rosnąć na tym. I Mojżesz kazał to sprawdzić. Jozue robi to w inny sposób. Wiesz dlaczego? Bo Bóg powiedział coś innego. Bóg powiedział, że ziemia, którą wam dam, to jest ziemia płynąca mlekiem i miodem. To jest dobra metafora. Mleko i miód. To oznacza pewien dostatek, obfitość. Jozue zrobił to w inny sposób niż Mojżesz. Dlaczego? Dlatego, że kalkulacja nie zawsze pomaga. Nie zawsze to pomaga. I Jozue wysłał w inny sposób. Jego celem jest zmierzyć ziemię w celu jej podziału. Posłuchaj, Jozue gra, żeby wygrać. Ma przed sobą po prostu cel. I ciekawe jest to, i to wzbudziło <laughs> moją uciechę. Słuchajcie, oni jeszcze nie wyszli z namiotu, oni jeszcze nie wyszli z domu, a już dzielą łupy. To jest ciekawe. Znacie takich ludzi, kto wydają pieniądze, zanim je mają? To jest bardzo ciekawa sprawa. Kiedy otrzymujesz zwrot podatku, kiedy otrzymujesz premię, może ktoś otrzymuje trzynastkę lub innego rodzaju dofinansowanie, od razu wiesz, na co to wydać. Albo jak tego nie wiesz, to zaręczam ciebie, że twoja żona to wie. I <laughs> to jest niesamowite. Jeszcze tego nie masz, jeszcze nie ma pieniędzy na koncie, jeszcze nie trzymasz tego w swoich rękach, ale już w głowie jest taka myśl, co zrobimy z tym.
Jest niesamowite. I wiecie, kiedy oni patrzyli na tą ziemię, kiedy Jozue patrzył na tą ziemię, on już wyobrażał sobie, jak to wszystko wydać, jak spędzić tam czas. Być może myślał, tam zbudujmy miasto, tu zasadzimy ogród, tu zrobimy tak, a tak, tu będę mieszkał, a tak będzie wyglądać mój dom, a tak będą wyglądać jeszcze inne rzeczy i tak się tu urządzimy. To jest <laughs> niesamowite, słuchajcie. Jest podobne to do tego, jak wiecie, jakby, dlatego że faktycznie ludzie, którzy tam mieszkali, byli niebezpieczni. Zdobyć tą ziemię nie było łatwo. W rzeczywistości trwało to wiele lat. Ale zobacz, jaką mentalność miał ten człowiek. To jest podobne do takiej sytuacji. Kiedy widzisz niedźwiedzia, który na ciebie biegnie. Po pierwsze, co myślisz? Sięgam po broń. Jak nie masz broni, no to myślisz, jak przeżyć. Szukasz drzewa, uciekasz. A nie, karkówka będzie na kolację, a on taki trochę, ten misiu, trochę z nadwagą, więc będzie dużo tłuszczyku na smalczyk. A szynka będzie na obiadek, nóżki na galaretę, skóra na kołderkę. Normalnie misiu jest super. Więc leci na ciebie misiu, leci na ciebie niedźwiedź. Nie jest to dobrze, kiedy biegnie na ciebie niedźwiedź. I słuchajcie, a ty w tym momencie zamiast uciekać, sobie myślisz, normalnie super, dzisiaj będzie mięsiwa, co niemiara. Wiecie, można się śmiać z tego powodu, to jest niesamowita ilustracja, ale oni dokładnie tak myśleli. I Jozue dokładnie tak myślał. Mówi się, nie dziel skóry na niedźwiedziu. Oni dokładnie robią to, dzielą skórę na niedźwiedziu. Dlaczego? Ponieważ chcę mówić dzisiaj o wierze, to chcę ci powiedzieć, że wiara widzi poza horyzont. Wiara to nie jest noszenie różowych okularów. Dlaczego? Bo kiedy masz różowe okulary, to widzisz po prostu inny kolor. Najczęściej swój ulubiony. Kiedy masz różowe okulary, to masz też swój świat. Tylko widzisz, on nie jest prawdziwy. Prawdziwa wiara, ona nie jest ślepa. Ona widzi rzeczywistość, ale po prostu sięga dalej. I to jest niesamowite w Bogu i to jest niesamowite w wierze. Wiara poza horyzont. Wiara jest uruchomiona przez koncentrację na Bożych obietnicach, a lęk buduje siły przez koncentrowanie się na problemach. I chciałem powiedzieć coś, co jest też, myślę, interesujące. Pamiętacie taką historię, kiedy Jezus spał na łodzi i z uczniami wyruszył łodzią i zdarzyła się taka sytuacja, że po prostu zasnął na tej łodzi i nastała burza i wielki wiatr i fale wdzierały się, tak? I to, co się tam stało, to to, że oni się przestraszyli i zaczęli go budzić i mówili: Panie, my giniemy, a ty sobie po prostu śpisz, o co chodzi? I on do nich rzekł ciekawe słowa. Jest to napisane w Ewangelii Mateusza, 8 rozdziale, 26 wersecie. A on rzekł do nich: czemu jesteście bojaźliwi? Małowierni. Potem wstał, zgromił wiatry i morze i nastała wielka cisza. To, na co chcę zwrócić twoją uwagę, to na słowo małowierni. To znaczy małej wiary. Ale to, co mówi to tłumaczenie z języka greckiego, nie oznacza tylko małej wiary. Oznacza również krótkiej wiary. Więc równie dobrze można by to przetłumaczyć tak. Czemu jesteś taki bojaźliwy? I dlaczego twoja wiara jest taka krótka? Widzisz, oni byli ludźmi krótkiej wiary. Uwierzyć w to, że Jezus ich uratuje, nie zabierało w tym czasie miesięcy, lat, nie zabierało całego dnia, może wielu godzin, może dosłownie kilka minut. Ale brakło tej wiary gdzieś, że On po prostu jest z nimi. I to, co Jezus im zarzuca, to to, że się boicie, macie krótką wiarę. Widzisz, twoja wiara nie musi być ogromna, wielka, w twoich oczach nawet. Czasem wystarczy, że będzie wytrwała, że nie będzie krótka, że nie wypali się szybko. Wiara poza horyzont. Czasem ważna jest długość wiary, nie tylko jej wielkość. I chciałem powiedzieć coś dla koneserów. Tak chciałem to nazwać. Coś niesamowitego, dlatego że myślę o tym często, w jaki sposób się modlić i obserwuję, w jaki sposób się modlą ludzie. Bo jeżeli wiara jest patrzeniem w to, co niewidzialne, jeżeli wiara jest wiara, która jest darem Bożym, którą obdarza nas Bóg, jeżeli trwamy w Nim, jeżeli modlimy się, jeżeli trwamy w społeczności z Nim, jest sięganiem dalej, sięganiem poza horyzont, zobaczeniem tego, czego nie widać fizycznymi oczyma. To czy to zmienia coś w naszej modlitwie? Czy to zmienia coś w naszym postępowaniu, w naszym działaniu? Myślę, że tak. I dla koneserów mam informację. Posłuchaj, kiedy się modlisz, dziękuj. Nie błagaj i nie żądaj. Dlatego, że jeśli żądasz, to jesteś Panem. Jeżeli błagasz, to jesteś niewolnikiem. A nie jesteśmy ani tym, ani tym. Słowo Boże mówi, że nie jesteśmy synami, nie niewolnikami. Zauważ, że dzieci w domu po prostu nie żyją w świecie żądań, ani w świecie błagania. Tak one to robią.
Ale one nie żyją w świecie żądań, ani w świecie błagania. Ich świat, wewnętrzny świat, ja mówię o zdrowej sytuacji w rodzinie, jest pełen zaufania, że po prostu będzie dobrze. Że rzeczy w domu się znajdą same, w lodówce. Dzieci żyją w świecie zaufania. Dzieci nie muszą żądać. Daj mi jeść, bo jestem głodny. Mówię o zdrowej rodzinie, tak? Dzieci nie muszą prosić. Mamusiu, tatusiu, bardzo cię proszę, daj mi, jestem strasznie głodny. A mamusia milczy. I tatuś milczy. W zdrowej rodzinie dzieci nie żyją w świecie żądań, ani w świecie błagań. Dzieci żyją tak naprawdę w świecie zaufania, że Bóg wie lepiej. Że na właściwy czas obdarzy cię tym, czego potrzebujesz. Że będzie się troszczył. Dlaczego? Dlatego, że On widzi więcej niż ty. Dlatego, że Jego wzrok sięga dalej. Jego wzrok sięga aż do końca życia. To jest niesamowite i jeszcze dalej. On widzi nie tylko twoje życie, ale również pokolenia, które były przed tobą i będą przed tobą. On widzi więcej niż ty. O co chodzi z tym patrzeniem poza horyzont? Dlaczego jest to tak ważne? Dlatego, że musisz patrzeć poza horyzont, kiedy masz problemy, na przykład w małżeństwie, kiedy sypie się twój świat, kiedy rzeczy nie układają się. Ludzie rozwodzą się, ludzie przychodzą często pytać o poradę, ale w swoim sercu stracili już nadzieję. Często mówią, ja nie widzę tego już. Ja już nie wyobrażam sobie po prostu takiej sytuacji. Żyć z tym człowiekiem. Widzieć poza horyzont jest potrzebne, kiedy rzeczy nie układają się, kiedy tracisz pracę, kiedy przychodzi choroba do twojego życia, kiedy znajdujesz się w ciemnej dolinie. Posłuchaj, kiedy mówisz nie widzę tego, kiedy przestajesz rzeczy widzieć, też przestajesz o nie walczyć. Tracisz nadzieję. I tylko patrząc poza horyzont można ujrzeć po prostu więcej. Dlaczego zbliżając się do Boga rośnie nasza wiara, rośnie po prostu nasz optymizm, pojawia się uśmiech na twarzy i nadzieja w sercu. Dlaczego? Wiesz dlaczego? Dlatego, że Bóg widzi więcej niż ty. Dlatego, że Bóg widzi dalej niż ty. I dlatego, że Bóg widzi głębiej niż ty. Dlatego jest to ważne, aby przy Nim trwać. Dlatego jest to ważne, aby każdego dnia karmić się Bożym Słowem. Żeby każdego dnia modlić się, rozmawiać z Bogiem. Żeby trwać w Nim społeczności. Dlatego jest to ważne. Dlatego, że On napełnia nasze serca po prostu wiarą. Dlatego, że przebywanie z kimś o takiej wierze, przebywanie z kimś takim napełni twoje życie, wzmocni je i podniesie. Nie musimy żyć sami.
Posłuchaj, horyzont tak naprawdę jest kryjówką dnia. Ktoś powiedział kiedyś, że horyzont jest kryjówką słońca i to jest prawda. Popatrz na to, co nie widzisz, jako na kryjówkę słońca. Bo jeśli to, co ziemskie, to, co widzą twoje oczy, to jest twój horyzont, to posłuchaj, nic dziwnego, że niewiele widzisz. Ja zachęcam każdą osobę, która tego słucha, do modlitwy, do czytania Bożego Słowa. Dla mnie jest tu odpowiedź dla mojego życia. Wierzę, że dla ciebie również. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Żegnam się i do zobaczenia wkrótce. Z Panem Bogiem.